Na 3 tygodnie Targ Węglowy w Gdańsku stał się najbardziej świątecznym miejscem w tym mieście. 80 stoisk z Polski oraz Litwy i Węgier oferuje świąteczne ozdoby, rękodzieło, ceramikę i zabawki. Świąteczną atmosferę stworzyła niezwykła scenografia, jak na przykład anielski młyn z wiatrakiem i ruchomymi figurami. Kręci się święty Mikołaj, święty Nepomucen, święta Barbara i święty Wojciech, patron Polski i archidiecezji gdańskiej. Zachwyt dzieci budzi wspaniale iluminowana zaczarowana kareta zaprzężona w renifery. Można w niej zrobić piękne pamiątkowe zdjęcie. Od strony ulicy Długiej na jarmark prowadzi piękna brama i kule nazwane zakątkami aniołów. Inną atrakcją jest bajecznie kolorowa karuzela. Zakochani mogą zrobić sobie selfie, całując się pod jemiołą. Po raz pierwszy na targu węglowym stanęła choinka nazwana choinką młodych Gdańszczan. Ma 8 metrów wysokości. Zawisło na niej 200 ozdób choinkowych wykonanych przez dzieci w konkursie zorganizowanym przez miasto. Nagrody dla zwycięzców wręczał na długim targu sam święty Mikołaj. Warto odwiedzić jarmark bożonarodzeniowy wieczorem, bo atmosfera jest niepowtarzalna.